O, tunele są.
O, bela, bela, bela.
Piękne tunele. Boże, bosko tu jest. Tam Emilia tankuje.
Do gościa.
Tu Andrzej siedzi.
Tu e-rejestracja.
Tu jest Grzesiu. O, Emisia języczek pokazuje. Emilka, gdzie jedziemy? Pani kierowco.
Ja już, ja, tak, ja już zdążyłam zatankować, a ty dalej palu. No jak to możliwe?
No możliwe, gdzie jedziemy, Em- Emilka?
Dobry, dzień dobry, dobry wieczór.
A czego lampy tak po oczach?
Dobry wieczór, buonasera, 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 buonasera.
O, buonasera.
Buonasera,
Witamy Was
Signorita.
buonasera, signorita, o.
dnia następnego.
No.
Ciao, ciao.
Emilia jest z nami w końcu.
Tak, super.
Jest Emi, jest Andrzej.
Jestem, w końcu jestem.
Lecimy na następne wykopeczki.
Tak.
Tym razem w czwórkę.
Fajnie będzie.
Będzie super.
Patrzcie się, jaki jest piasek.
Igła.
Świetny.
No patrzcie, aż się sypie.
Są grzybki.
Sypie. Kanie są.
Panie.
Są kanie.
Ja zapraszam, żeby zobaczyć, wsadzimy ciebie do łódeczki, żeby sobie popływała.
Mówisz?
No. Gondoliere, gondoliere, la la la.
<laughs> Andrzej, ty łosiu.
Weź, weź, bałamucie ty jeden.
Zapraszamy na filmik.
No.
Mamy nadzieję, że będzie się Wam podobało.
Będzie wesoło.
Zapraszamy.
Pierwszy sygnał. Emi jest gdzieś tam z Andrzejem. Basia. Zrywka. No i dobrze. Czyścimy plażę.
Z takiej dziurki małej wyszło pięćdziesiąt centów, eurocentów. Moja pierwsza monetka. No i super. Zapowiada się super. Ile tu jestem? dziesięć minut.
Jest Emilia, jest Andrzej.
Przyjechaliśmy na zlecenie z
Przyjechaliśmy na
Na zlecenie
naszej
zlecenie, między innymi.
znalezione.
I proszę.
Emilka znalazła.
Znalazła Emilia.
Brawo, Emilka.
Już, już teraz dzwonię do dziewczyny.
Ale super.
To jest Pandora, nie?
Beatryce.
Fajnie. Emilia już dzwoni,
Tak.
sreberko.
żeby oddać sreberko, Pandorka.
Super, Emilka, brawo ty.
Weź, czekaj.
Pięknie, pięknie. Brawo, Emilia, brawo.
Wyłącz.
Powiem wam, z takiego dołka małego wyszło takie coś. Czekajcie, oczepię. Obuta. Taka spineczka. Ona jest ciężka, ale śliczna, złota spineczka. Piękna. O. Super fant, mi się podoba. Piękna spineczka.
Tam gdzieś. O, tu jest gdzieś Grzesiu. Grzesiu, machnij. A Emilia z Andrzejem, no nie wiem gdzie są. Straciłam ich. O, tam chyba chodzą gdzieś, nie wiem. No to lecimy dalej.
Jest Basia. Emilia. Jest pierwsza monetka. Jest dziesięć centów. Dobre i to. Lecimy. Pierwsza monetka zawsze cieszy.
Znalezienie Pandorki to się należy piwko.
Jest, jest Andrzej.
Bardzo ciężko.
Basienka.
Emi, Emi gratulujemy znalezienia Pandorki, naprawdę.
Tak. Patrz, jak się spociłam. Pot ze mnie leci jak...
Świetnie, naprawdę gratulujemy.
Sup. Ja się cieszę, że
E,
Było to, było,
się udało.
przepraszam, e, na ten moment chcę to powiedzieć, że Basia prowadzi.
było to na zlecenie.
Basia ma całe pięćdziesiąt centów w jednej monecie.
Tak, Basia prowadzi, ma pięćdziesiąt eurocentów. Jest mistrzynią.
Ja mam...
Ja powiedziałam, że Simplexem pokażę.
A ja mam trzy kapsle i...
Legendę mnie.
Ja dzisiaj mam lampkę, czołówkę, daję czadu.
Mi legend nie.
Także można, można chodzić.
No jak kurnik.
Mogę, mogę,
Teraz mamy opoczynek.
Ale po oczach.
mogę trochę, mogę trochę przyciemnić, ale teraz mruga światełko.
Dobra.
Masz chałupnioka.
Tak, także lecimy do następnego. O, proszę.
Ale, o jak...
Po bursztyny, po bursztyny.
Z takiej dziureczki, co mi wyszło? Dwa euro! Moje pierwsze dwa euro!
Dwa euro?
Mam pierwsze dwa euro, Andrzejku. To jest Andrzej. Tam jest Grzesiu.
Basiu, dwa euro.
Tam jest Emi. Tak, dwa euro mam.
Basiu,
A ty co masz? Pokaż.
ja mam, wiesz co, kapsel, nawet, naprawdę w bardzo, bardzo dobrym stanie, zobacz, zobacz sobie, korona, w bardzo, bardzo dobrym stanie.
Pokaż, pokaż. Super.
Kurde, te, w takim stanie to ej, kapsel się rzadko trafia.
Brawo, Andrzejku.
Ej, Basiu, to, ale, tak, tak.
To ze mnie bierzesz przykład, nie? Brawo. Emilka. Widać ją? Jest, tam stoi.
W takim stanie kapsla, kurde, jestem z siebie tak zadowolony. Basiu, dwa euro.
Tak. <laughs> Do następnego.
Kolejny dołek. Zrywka. Tak, wiem, lampka robi niedobrą robotę. Jest Emi. O, widać Emilię elegancko.
La la la, la la la, la la la.
Także lecimy, lecimy dalej. <laughs>
No tak się chodzi z wykrywaczem.
A ja?
No, teraz mi padło dziesięć eurocentów. No i super. Tutaj Grześ chodzi.
Ciepło jest, bardzo ładnie tu jest. Cudownie. No to le lecimy dalej.
Jestem u Basi.
Jest jedno euro.
Proszę, jest euraczek. No i brawo ty. Halo.
O Jezu, no ja się cieszę. No i kolejna monetka. Dziesiątka. No to lecimy dalej. O, pięknie tu jest.
Basia ma dołek. I szukamy. Ha.
Zrywka.
Zrywka, a byłem pewien, że będzie monetka. No, co?
Ale no niestety no.
Jest zrywka.
Ale
Tam jest gdzieś Andrzej. Piękny widok na hotele. Dobra, lecimy dalej.
oczywiście. A teraz znalazłam coś takiego. Nie wiem, co to jest. Później będziemy oglądać, co to jest. Nie będę wymyślać. Może od papierosa. Nie wiem. Lecimy dalej.
Jest dołeczek, żeby sobie nikt nie myślał, że na Adriatykiem jest tak kolorowo. Proszę. Jest pucha. Też wyrzucają. A jak? Lecimy. Gdzieś Basia mi się straciła. Dobra, do następnego.
O, Emilka, co masz?
Dwa euro.
A ja też coś wykopałam. Na kolanku pokażę. Dwa euro.
O.
Też mam dwa euro.
No.
Super. Gratki.
No, gratki i tobie.
Dziękuję. Tam Grzesiu z Andrzejkiem.
Buziaczki. Basia wykopała dwa euro.
Tak.
No.
<laughs>
Ja też.
Jest dołek, jest dziura. Basia tam nagrywa, bo znalazła jakiegoś fancika. A ja mam co? Całe dwa eurocenty. Hurra! Dobra, lecimy dalej. <laughs>
No i kolejna dziesięć eurocentów. Dobra, do następnego.
Po długim, długim nic. Jest pięćdziesiąt centów w sitku. Także fajnie. A tam jest Basia i Andrzej. Lekka przerwa. Lecimy dalej.
No i znowu fajnie. Euro wchodzi. Super. Tam Emilia, tam Andrzej. Gdzieś Grześ. Lecimy dalej. Wracamy, nie Emilka? Pomału.
Po długim, długim, długim nic. Legend znalazł monetkę. Ale jest zajechana. Nie tylko nasze monetki tak dostają w tyłek, że tak powiem.
Ale zabawa jest świetna. Lecimy dalej.
O! Teraz mam dwadzieścia eurocentów w końcu. Jakaś inna monetka niż dziesięć. Tak wygląda. Super, do następnego.
Pada dwójeczka. Super. Proszę. Jest dwójeczka, jest dwójeczka. Nareszcie. Nie no. Z legendem trzeba pochodzić troszeczkę, żeby się go nauczyć. Ale jest. Do następnego. Tam jest Emilia. A tu Basia
Przyszłam do Grzesia, bo ma światło. To jest kawałek bransoletki. O!
znalazła kawałek bransoletki.
No tu jest zapięcie.
No i fajnie.
O. Trzeba szukać reszty.
Brawo. Lecimy dalej.
O.
Tu jest Andrzej. Tam jest Basia, jest Emi. I jest pięćdziesiąteczka.
Coś znalazł.
pięćdziesiąt eurocentów.
O, panie, stawia.
Zaszalałem.
Stawia.
Proszę, taka znajdka. Coś duńskiego.
Ale da, Dania jest...
Jeden, kronę.
Dania nie jest w Unii, Unii Europejskiej?
Coś takiego. No jest, jest fajna monetka. Także lecimy dalej. Basia coś tam kopie. A mi wpada euraczek. No i dobrze, lecimy dalej.
O, teraz mi wpadło takie autko. <laughs> Otwieramy drzwiami. Otwierają się drzwiczki. Super fant. Świetanski. Dobra. Jeszcze autka nie miałam, więc... O. Taka bryczka fajna. Zarąbista. Dobra, lecę dalej.
A teraz wpada spineczka do włosów. Pewnie jakiś badziew. Ale jest. Lecimy dalej. Tu jest Basia. Przed chwilą przychodziła Emilia. I wpada dwójeczka. Fajnie, dwójeczka cieszy. I gdzieś tam był Andrzej. I piękny widok. No i jest kolejny dołeczek pod cewką. I jest kolejna dwójeczka. E no.
Fajnie, fajnie. Lecimy jeszcze chwileczkę. Kończymy na dzisiaj, ale podsumowanko zrobimy jutro.
Tak. Tak.
Fajnie się pochodziło, Emi już zmęczona też, także uciekamy.
No.
Andrzej już powiał do przodu. Andrew,
Wredny.
nie uciekaj. Podsumowanko jutro.
Także, kochani, byliśmy tu.
No, to widzimy się na podsumowaniu.
Było super. Fajnie.
Szybkie podsumowanko wypadu. Tak, Barbara jest. I co? Od kogo zaczynamy? Z fancikami.
No tego, co ma najmniej.
Patrz jak to pięknie, patrzcie jak to pięknie wygląda.
No.
Kartonikowo, zajebiście. Czyli co? Od Andrzejka. Nie, od Barba.
Pierwsze pytanie.
Od Barbary?
On ma więcej ode mnie.
No.
Dobra, lecimy od ciebie. Patrzcie. Euraczki. Jest nasza dwójeczka.
O, ojczyzna się odzywa.
Jest dwójeczka, są pięćdziesiątki, dwudziestki, dziesiątki. Oczywiście śmieciągów milion. I Andrzejkowi wyszło siedem euro i dwójeczka P L N. Druga jest Basia. Barbara, opowiadaj.
Mhm. No autko.
No autko.
Otwierane drzwi, tak.
Porszaczek.
Jak jest autko, to się kogo pozdrawia?
Śmieci. O, kogo?
No, no Zbira.
Zbyszka. Zbiera, tak, pozdrawiamy serdecznie.
Pozdrawiamy brodatego Zbira.
Tak. No spineczka, oczywiście taka żabcia karana.
Żabcia.
Tu jest taki dziabąk, mała gwiazdeczka.
Gwiazdeczka. Szmaragdy i te inne, wiadomo, nie?
No i, i monetki oczywiście.
No i są dwójeczki, jedynki, pięćdziesiątki, dwudziesteczki, dyszki. W sumie Basia ma dziesięć siedemdziesiąt dwa.
Tak.
No to ja jestem trzeci. Czyli drugie miejsce zająłem.
No. <laughs> Niech ci będzie.
Śmieciągów. Widać, że szampany się leją. Oczywiście kapslociągi. Tu jakieś takie niewiadomego pochodzenia dziabągi.
To są, to są ściski.
No właśnie, ściski, zrywki, zamki, spineczki, monetki, no to tam dwójeczki, jedyneczki, pięćdziesiątki standardowo dwadzieścia, dziesięć, w sumie dwadzieścia dwa, dziewięćdziesiąt trzy. No i Emi mistrzyni. Emilia tutaj nas wykosiła.
Tak.
Też oczywiście śmieciągów. Wszyscy żeśmy nazbierali mnóstwo. Też były korki od szampana. Tutaj pite elegancko, dziabączki. O, tu się jeszcze monetka zawieruszyła.
Mądreczka. Zło.
Jest spineczka.
Tutaj proszę. Gwiazdeczka. Nie, nie gwiazdeczka, koniczynka. Tu jakiś guziczek taki. Też jest polski akcent. Proszę, jest dwadzieścia groszy. Żetonik. No i kasiurka. Dwójeczki, jedyneczki, pięćdziesiątki, dwudziestki, dyszki, wszystkiego po kolei. W sumie dwadzieścia cztery i sześć cencioków, no i nasze dwadzieścia groszy i żeton. I jest żetonik. Także takie podsumowanie wypadu.
Mogę kogoś pozdrowić?
Oczywiście.
Chciałbym pozdrowić Krzysia mister Lonny. I chcę mu coś powiedzieć. Tak pokazać wręcz.
Proszę, proszę mów.
Też potrafię czarować. Patrzcie.
<laughs> Pozdrawiamy Lonego. <laughs> Dziękujemy Wam.
Pozdrawiamy wszystkich, trzymajcie się.
Dziękujemy Wam serdecznie za oglądanie. Mamy nadzieję, że się podobało. Także do następnego razu.
Siemka wszystkim.
Wpadajcie do Italiańców.
Pa, pa.
Emi, idź za ciosem. Pozdrawiamy. Pa.
Dobra.
Enjoy the silence.